Dawna Jagiellońska jedenaście, dziś Hnatiuka we Lwowie. To tutaj od wczesnego dzieciństwa aż do wyjazdu z miasta Marian Hemar mieszkał wraz z rodziną. I to właśnie tu już po raz piąty Lwowski Kabaret Czwarta rano uczcił urodziny poety.
Od Lwowa, czy to w sercu dzwoneczek maleńki?
Te spotkania na podwórku nie tylko nam, kabaretowi Czwarta Rano, ale chyba i publiczności, i lwowiakom, i, i przyjezdnym, bo i przyjezdnych nie brakuje mimo wojny, pozwalają czy pomagają myśleć jakoś optymistycznie o tym, co, co się ma dziać. Powołujemy się i przywołujemy w końcu twórczość Hemara, poety, który, którego słowo przetrwało wojny światowe, żelazne kurtyny.
Trudno o bardziej udany prezent dla autora ponad dwóch tysięcy piosenek niż piosenka.
Moje serce zostało we Lwowie, w moim mieście kasztanów i bzu, a ja chodzę wśród ludzi samotnie przez świat.
Urodziny Hemara zawsze spotykamy się na tym podwórku. Był jakiś jubileusz, to nas nawet częstowali szampanem, tortem pięknym. To było gdzieś jeszcze przed wojną.
Niemodnym wierszem owinięci.
To jest miejsce szczególne, to jest miejsce, które właściwie jest miejscem jednym z pierwszych, które należy we Lwowie odwiedzać.
Na podwórku kamienicy, w której mieszkał Marian Hemar, najpierw znajdował się Teatr Żydowski, a później krótko Teatr Polski.
To zawsze było podwórko teatralne. I nawet kiedy ostatnia grupa teatralna stąd wyjeżdżała pod dyrekcją Dąbrowskiego, to właśnie z tego teatru. I tak, taki most przełożony, ta twórczość Hemara jakby związała to wszystko razem. Ja staram się tutaj być co roku.
Aktorzy kabaretu Czwarta rano zaprezentowali koncert pamięci poświęcony Marianowi Hemarowi pod tytułem Żelazo i pióro.
Bo dzisiaj we Lwowie młodzi kochankowie wciąż przynoszą sobie białe łzy.
Literat urodził się we Lwowie w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Studiował na Uniwersytecie Jana Kazimierza. Po przeniesieniu się do Warszawy zyskał sławę jako autor tekstów między innymi dla kabaretu Qui Pro Quo. Po drugiej wojnie światowej osiadł na stałe w Anglii, gdzie zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku.